Lekcja.
Jaka?
Lekcja biologii. A czemu te ptaki tak jazgoczą tutaj? Czemu?
Boże, jajka.
Właśnie, bo Wielkanoc idzie, czyli jajka trzeba złożyć i trzeba znaleźć kogoś, kto te jajka nam zapłodni. To znaczy ptaki muszą znaleźć kogoś. O, tam dwa takie zasuwają. Ła! Cię kręcę, gdzieś się schowały. O, tam.
Nie jest zasypane.
No dobra. Nieważne. Ty, jajko.
Co?
Co? <laughs> A ty masz na imię jajko?
Nie.
<laughs> No nie. Ale czy człowiek, czy ptak, to akurat tutaj mamy coś wspólnego. Tylko że my, ludzie, co miesiąc możemy te jajka składać, a ptaki raz czy dwa razy do roku, może są takie co dwa, nie. No w każdym razie te tutaj, co tak jazgoczą, to muszą się znaleźć. I dlatego muszą tak krzyczeć. I gadają, zachęcają jedno drugie, żeby zwróciło na... Samiec zachęca, żeby samica zwróciła uwagę i żeby zaraz, jak będzie ciepło na wiosnę, taką już ciepłą lato.
To będzie
I co?
Będą święta.
A, no,
To będzie dingus fajny.
święta będą, to będzie śmigus. No tak, na śmigus, dingus. Trzeba w takim razie zapładniać te jajka, a potem muszą się wykluć. No i wtedy będzie urodzaj. I wtedy będzie, ptaki będą zadowolone, a w tej chwili robią zawody. I jazgoczą, i krzyczą, i opowiadają, i się przekrzykują. Bo właśnie taki czas jest ich, że muszą właśnie pojazgotać. A potem już będą spokojnie siedziały na jajkach, prawda? Szukały owadów, czy tam co tam jedzą te ptaszki. I już nie trzeba będzie tak hałasować, tylko trzeba będzie się nawoływać. One będą musiały krzyczeć: tutaj, tutaj jestem, nie zgub mnie, przynieś tam tą larwę taką i taką. Ot, taka narracja.
No.
Taka narracja jest w lesie, prawda?
No.
I taka narracja jest zależna od gatunku.
Jaki akurat teraz sobie zechciałeś zagrać. A ty, w jaką narrację wierzysz? Może włączysz telewizor i tam ci powiedzą, narracja jest taka, wiesz, że jest kryzys, że tu wojna, to musisz tam pójść i strzelać jeden do drugiego. I ty, moja droga, mój drogi, wybierasz narrację. No zawsze możesz powiedzieć, no jestem drapieżnikiem przecież, nie? A jesteś? No są ptaki, które są drapieżnikami i które nie są drapieżnikami. I ssaki są też różne. No i człowiek jest dość uniwersalny, ale dzięki temu możesz wybrać sobie. I jeżeli zechcesz być drapieżnikiem, to musisz się liczyć z tym, że musisz żyć jak drapieżnik. Musisz zdobywać mięso, coś tam mordować albo płacić za mordowanie. Musisz niestety się chronić przed takimi, którzy <laughs> chcą cię złapać, uciąć rączkę czy nóżkę po to, żeby cię skonsumować, moja droga istoto. Powodzenia w swoich rozważaniach. Dzisiaj dzień narracji, środa, dzień o, jajka i Pascha. Pa, pa.